Dzień dobry, jestem Lucy i chciałabym opowiadać o dziesiątym zadaniu. W garażu pokazanym na rysunku poja- pojazdy mogą poruszać się tylko do przodu lub do tyłu. Nie mogą skręcać. Jaka jest minimalna liczba pojazdów, które będą musiały się poruszyć, aby czarny samochód mógł wyjechać z garażu? Więc musimy ten czarny samochód wejść, to y, będziemy ruszać ten samochód. Ten samochód nie można iść do góry, tylko musi iść na dół. E, ale tutaj ten samochód znowu blokowało nam ten samochód, więc musi tutaj wejść, bo tutaj też jest zablokowane, jak idziemy tutaj. A ten samochód też jest zablokowany od ten samochód. Więc musimy najpierw ruszać ten samochód do tutaj, a potem tutaj zaznaczymy znak. A potem tutaj, więc to też się rusza i samochód będzie wyszła. E, więc jest cztery samochód, więc zaznaczymy C. Jak lubisz ten filmików, to subskrybuj i kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia.